Teraz, drodzy Państwo, zabierzemy Was do Mławy. Tam jest szczególne, specyficzne, specjalne, magiczne miejsce, w którym seniorzy gotują dla innych seniorów.
I tak od 4 lat. I nie tylko gotują, nie tylko jedzą, ale spędzają razem czas, bo samotność wiadomo, że to także nic przyjemnego.
Dzień dobry, koleżanki. Dzień dobry. Proszę, poczęstuję was dzisiaj herbatką. Po prostu ich uwielbiam.
Tygodniowo nawet pieczemy 30 blach.
Ja czasami się uczę od nich pokory, od tych ludzi.
To prawdopodobnie jedyne takie miejsce w Polsce. Tu emeryci mogą zjeść obiady ugotowane przez emerytów. A zaczęło się 5 lat temu, gdy powstało Centrum Aktywnego Seniora.
Dzień dobry, pani Krysiu.
Dzień dobry.
Co pani dzisiaj gotuje?
Zupę dyniową. Bigos.
Babcia Krysia była seniorem, wolontariuszem w naszej organizacji. Była emerytowaną kucharką i w związku z tym gotowała obiady z tego, co każdy z nas przyniósł do tego centrum.
Pierwsze obiady wydawaliśmy na płytkach. Nie było podłogi, były tylko stoły, woda, kuchenka i kilka garnków. I tak zaczynaliśmy.
Dziś babcia Krysia jest już na zasłużonej emeryturze, a o podniebienia emerytów dba Irena Napierska.
Całe życie lubiłam ludziom pomagać. Naprawdę sprawiało mi to dużo radości, jak ktoś był zadowolony, że coś pomogłam, coś zrobiłam. A jak właśnie zaczęłam pracować w tej organizacji dla seniorów, to już jestem przeszczęśliwa.
Nie ma nic mrożonego, nie ma nic schowanego, odgrzewanego. Wszystko na bieżąco schabowy, tłuczemy, smażymy, podajemy. Czas oczekiwania jest wtedy dłuższy, za to jest wszystko super. Jak u babci Krysi.
To są receptury od mojej mamy, od mojej babci, tak jak szare kluski na przykład, pączki. Te dania mi bardzo smakowały. Przeniosłam je tutaj i teraz wszystkim smakują.
Syn był najstarszy, Potem ta 2 lata młodsza była i 3 lata po niej ta urodziła się.
Tak. Dopiero ta.
Tak.
Aha, w ten sposób.
Także 5 lat jest różnicy.
Gdzie jesteś ty?
Maria Witkowska od wielu lat mieszka sama. Dziś nie wyobraża sobie dnia bez przygotowanego tu obiadu. Ale dla niej, jak i dla wielu innych emerytów, chodzi w tym wszystkim o coś dużo więcej niż tylko o posiłek.
To jest przede wszystkim taki czas dla nas fajny, bo się przychodzi do domu i człowiek jest sam, nawet nie ma do kogo mówić, prawda? A tam to tak przyjemnie, naprawdę.
Wszystkie siedzimy razem w jednym pokoiku i rozmawiamy, co się dzieje w danej rodzinie, także obcych nie obgadujemy, <laughs> tylko między sobą wymieniamy.
Między sobą, to prawda.
Tak. No i to naprawdę jest cudownie.
Fajnie.
Idzie, no co ty, pączka też jest.
Są osoby, które przyjdą, zjedzą i wyjdą, a są takie osoby, które przyjdą, zjedzą obiad i siedzą 2 godziny. Poczęstujemy ich jeszcze dodatkowo kompotem, żeby czuli się swobodnie. Do zobaczenia jutro.
Tym z emerytów, którzy nie mogą przyjść do babci Krysi na obiad, dowożony jest on do domu. Oczywiście też przez emeryta.
Mam zaproszenie na kawę, herbatę, no ale nie jestem w stanie wejść. Ale porozmawiać, no trzeba koniecznie. No. Są starsi niektórzy schorowani ludzie, także tego ciepłego, dobrego słowa potrzebują. Dzień dobry, pani Jadwigo. Jak dzisiaj zdrówko?
Więc zaczynam chodzić.
No i to dobrze.
To już jest dobrze. No tak jakoś się staram się teraz już sama sobie robić wszystkie rzeczy.
Ale tak pięknie pani dzisiaj wygląda.
No, dziękuję bardzo.
Jak
Emeryci, którzy należą do stowarzyszenia prowadzącego gary, mają obiady za darmo. Pozostałe osoby mogą tu jeść, ale muszą zapłacić. Zebrane w ten sposób pieniądze w całości idą na potrzeby emerytów.
Mam basen, mam gimnastykę, wycieczki dwie razy, dwa wyjazdy w roku, czy na przykład leki, o, bierzemy receptę od lekarza i idziemy, tylko pani składamy i dostajemy leki za darmo. To też jest bardzo dużo dla nas.
To są bale co czwartek. Mogą sobie przyjść, potańczyć, posiedzieć, spotkać się, porozmawiać. Uważam, że to jest radość dla tych osób.
Naprawdę jest cudownie. Także te spotkania dla nas są idealne. Po prostu jakby ich nie było, ja nie wiem.